Cześć, witam. Śpieszę się, bo będę musiał, moi drodzy, szybko iść spać. W tym tutorialu drugim pokazałem wam, jak działa właśnie to narzędzie. I, ale muszę się szykować do spania, to mam mało czasu, to muszę wam pokazać technikę, jak wytłaczam i robię wytłoczenie złożone w tym programie. Bo to narzędzie wam to umożliwi. I super jest to narzędzie, i szybkie, i bardzo szybko się robi, ale trzeba wiedzieć, jak je użyć. No to dobra, to ja wam pokażę, jak za pomocą tego narzędzia zrobię kształt profilowy, bo z tego też da się wytłoczyć. Można to konwertować do krzywych, ale można również z tego wygenerować. Można też e, usunąć to narzędzie, jak źle coś narysujecie. Tu sobie przełączamy na widok trzy D kursor. E, może ja narysuję okrągły kształt. Teraz trzeba kursor na tej wysokości ustawić. Upewnijcie się, że kursor jest tak jak... nie jest dobrze ustawiony, więc musimy ustawić na wysokości nad tym obiektem. To trzeba jeszcze raz skrót klawiszowy kliknąć. Wtedy macie pewność, że kursor nad tym się znajduje. Dosia! Musiałem krzyknąć do mego psa, bo mnie rozpraszał. Sorry, moi drodzy. Ale tutaj y, czasami się przestawia automatycznie, to musicie wybrać nie to, ale trzy D kursor. Z tego nie korzystałem, to czasami używam, ale tu chodzi o powierzchnię, a tu chodzi o ustawiony kursor do widoku trzy D. Musi być otwarta powierzchnia, bo to jest ważne w tym programie. Kurde, mogłem kształt cytryny narysować, a już nie będę nic zmieniał. Ale jest idealnie. Niestety, ale musicie sprawdzić, czy trzy D kursor jest dokładnie nad tym obiektem. Ale ja sobie jeszcze do tego widoku wejdę. Sprawdźcie też, czy widok jest ortograficzny. Nie jest ok.
Co jest? Nie działa narzędzie annotate? Nie, bo źle, za słabo przycisnąłem przycisk. No i tutaj mniejszy kształt narysuję. Ja wiem, one się trochę najeżdżają na siebie, ale to nie szkodzi. Ale chcę mieć kształt trochę inny niż do tej pory. Ale musi być otwór na tej samej wysokości. Bardzo fajne możliwości ma ten program, ale to trzeba usunąć, bo my tego nie potrzebujemy, tylko nowy poligon. E, też kształt mnie denerwuje, to muszę zmienić na jasny. To jest alfa, ale trzeba to dać na mniej przeźroczyste. Aha, tutaj jest ok. Czy, czy, muszę sprawdzić, czy wszystko się zgadza, ale się zgadza. No i mamy loft fajnie wygenerowany. Czekajcie, bo muszę kursor ustawić tak, abym mógł lepiej obracać widok trzy D. Stretch. Bo to jest, to jest to, o, o czym wam przedtem mówiłem w tamtym wideo. Tak fajnie łączy poligon. E, sprawdzę Cyclic Cross. O nie, Cyclic Cross. Nie, Cyclic Follow. To jest ciekawa opcja. Aha, to powoduje, że jest bardziej chyba precyzyjne. Tutaj mamy tyle segmentów. Ach, nie, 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 chłopie, nie tyle, nie taką wartość. O Holender, już, już zrobiłem błąd mały, moi drodzy. Nie dawajcie za dużo segmentów, bo potem mogą być problemy i jak macie słaby komputer, to kalkulacja poligonu będzie za wolna. Cytrynę możecie wymodelować i obojętnie jaki kształt za pomocą tej opcji, ale to jest właśnie to, co chciałem wam okazać. Także życzę wam miłego dnia. Oczywiście kształt jest taki se, ale to jest jedna z możliwości, którą wam umożliwi wytłaczanie złożone. Znam jeszcze inną metodę, ale nie wiem, czy zdążę dzisiaj wam ją przedstawić. Zastanowię się właśnie, bo muszę iść do spania. Może jednak opublikuję, bo to zajmie tylko kilka minut, a to wygeneruje jeszcze ciekawszy kształt niż to, co wam teraz pokazałem. Także życzę wam miłego dnia, właściwie wieczoru.